Dobry.
Takim chyba najbardziej oczywistym, oczekiwanym i no, no potrzebnym mieszkańcom metropolii przejawem jej aktywności jest transport. Na to najbardziej liczymy i na tym najbardziej nam zależy, bo to chyba najwyraziściej czyni nasze życie w metropolii wygodniejszym. W kwietniu oczekiwaliśmy i ciągle oczekujemy, że do naszej dyspozycji będą oddane metrolinie. Więc chciałem dopytać, czy to jest w istocie aktualny termin, bo no, rzeczywistość jest dość dynamiczna wokół nas i ona może mieć wpływ na podobne inwestycje.
Tak, na dzień dzisiejszy mamy potwierdzone również z operatorami, że jest to termin realny i chcemy, aby piątego kwietnia pierwsze autobusy, tak zwane metrolinie, czyli z oznaczeniem M na początku, ruszyły na drogi metropolii.
Jaką różnicę mieszkańcy pańskim zdaniem powinni zauważyć, odczuć?
Różnica będzie taka, że to będzie więcej połączeń niż obecnie realizowanych. Różnicą będzie również to, że będzie więcej połączeń bezpośrednich pomiędzy głównymi miastami metropolii. Mamy na przykład połączenia pomiędzy Tychami a Sosnowcem, którego obecnie brakuje. Jest wiele jeszcze innych obszarów, które staraliśmy się liniami metropolitalnymi zakryć, czyli te białe plamy, które mieszkańcy od wielu lat wnosili o połączenia, chociażby bezpośrednie, szybkie połączenie również między Tarnowskimi Górami a Gliwicami, więc wszystkie te połączenia już po docelowej, docelowym wdrożeniu całej siatki połączeń, dla mieszkańców to będzie szybszy, sprawniejszy transport publiczny.
Niech pan powie, czy i jak skomplikowane były no, te, te drogi dochodzenia do wspólnych ustaleń. To jednak jest dużo podmiotów samorządowych, które muszą podjąć wspólne ustalenia i zgodzić się na, no jednak na pewne zmiany.
Tak, to nie ukrywam, że to był bardzo długi i, i ciężki proces. Na początku zostały przedstawione założenia na podstawie danych, które mieliśmy na, związane z, z ruchliwością mieszkańców. To na podstawie danych z subregionu centralnego, opracowania, opracowania do, dokumentu mamy model transportowy i na podstawie tych danych specjaliści w Z T M-ie nakreślili linie, które ich zdaniem byłyby najbardziej przydatne, najbardziej potrzebne, patrząc właśnie na, na ten element. I, i następnie tę, tą pracę specjalistów poddaliśmy konsultacjom z włodarzami miast i gmin. Były, odbyły się warsztaty, dyskusje mające na celu jakby dopasowanie oprócz tych suchych faktów wynikających z modelu transportowego, również oczekiwania mieszkańców zgłaszane poprzez włodarzy miast i gmin. I stąd ta siatka połączeń, te połączenia, które były na początku prezentowane, one ulegały przeobrażeniom kilkakrotnie, by mieć ten finał, który chcemy, chcemy wdrożyć, ale to oczywiście też pewnie nie jest skończone dzieło. Przypomnę, że same negocjacje, ustalenia z miastami zajęły ponad półtora roku, więc widać, ile ogromu pracy cały zespół w Z T M i również po stronie miast zostało włożone, aby uzyskać ten finalny efekt.
Jest tak, że no we współczesnym świecie transport to nie jest instytucja, która służy tylko przemieszczaniu się z miejsca na miejsce. Ludzie zaspokajają swoje różne potrzeby, korzystając z transportu, kulturalne, rekreacyjne, najrozmaitsze. Jak brano pod uwagę opisywanie tej siatki, aby także, a może przede wszystkim tym oczekiwaniom sprostać?
Tak, analiza, o której mówiłem, dotyczyła również głównych generatorów ruchu, czyli oprócz samych miast, gdzie wiedzieliśmy, gdzie są największe potoki pasażerskie, przy konstrukcji i wybieraniu przystanków brano pod uwagę generatory takie jak szkoły, teatry, kina, szpitale. To są bardzo istotne elementy, chociażby trasa właśnie Tychy-Sosnowiec kończy swój bieg przy szpitalu. Więc to były elementy, które były w tych etapie i konsultacji na etapie raportu, który, który mam nadzieję też za niedługo Państwu zostanie opublikowany, i pokazanie te, tego ogromu pracy, które zostało wykonane, tych analiz, które były przygotowywane, zanim została podjęta decyzja o uruchomieniu danej linii. Także wszystkie aspekty najpierw związane z, z analizą ruchu, z analizą generatorów ruchu i później uzgodnienia z miastami w tym zakresie.
Jak pańskim zdaniem te połączenia, te nowe rozwiązania będą skutecznie konkurowały z taką naszą, no, często wyraźnie manifestowaną skłonnością do własnej wygody w samochodzie?
No to jest zadanie bardzo trudne, jak pokazuje przykład innych metropolii. Jest to zadanie długofalowe i my do, do tego też tak podchodzimy, czyli aby zaoferować mieszkańcom alternatywę, trzeba rzeczywiście pokazać, że jest skuteczne, szybkie, w miarę i, i wygodne połączenie. Patrząc na przykłady innych miast, aglomeracji, metropolii, widać, że oprócz podania dobrego produktu, niestety są też, miasta przewidują pewne restrykcje, stąd bardzo kibicujemy miastom, które wprowadzają chociażby strefy płatnego parkowania, aby ograniczyć ruch samochodów w centrach miast. I w tym zakresie też współpracujemy z miastami, zachęcamy, mobilizujemy, ponieważ nie jest to zadanie, które metropolia realizuje, ale tutaj bardzo zachęcamy i, i współpracujemy z miastami, aby takie rozwiązania wprowadzały. No i widać po, po Gliwicach czy Katowicach, gdzie systemy już działają od, od lat, że to działa. W tej chwili są modyfikacje, czy w Bytomiu. To, to przynosi efekty w, w takim zakresie, że poprawia też jakość życia mieszkańców, którzy mieszkają w centrum, ale żeby wprowadzić restrykcje, to trzeba właśnie dać możliwość przemieszczania się w sposób alternatywny. I te metrolinie właśnie ten, ten element miały również na, na uwadze, szczególnie jeżeli popatrzymy sobie na Katowice, budowa dwóch centrów przesiadkowych i ona musiała uwzględniać elementy związane ze zmianą również w samej siatce połączeń, nie tylko metrolinii, ale również połączenia inne, te lokalne, aby one zmieniły się z wykorzystaniem tych centrów przesiadkowych, które są budowane.
A jak pan pewnie zauważył, centra przesiadkowe na razie nie spełniają swoich oczekiwań. To oczywiście ma swój związek z, z pandemią i z tym, że ludzie w ogóle mają mniej okazji do korzystania z transportu i wolą ten prywatny. Jak pan widzi perspektywę powodzenia tej, tej inicjatywy właśnie w, no, w kontekście choroby, która ciągle jest bardzo ważnym czynnikiem tego, co nas otacza i może wpływać na, na popularność takich rozwiązań?
Na pewno transport publiczny obecnie boryka się z wyzwaniem, jakim jest pandemia. Przede wszystkim ograniczenia, które są wprowadzone, nie, nie sprzyja rozwojowi transportu. Natomiast musimy pamiętać, że, że transport na, na naszym terenie, on do tej pory nie był wystarczający w stosunku do potrzeb, które mieszkańcy zgłaszali. Chociażby relacje, które, które nie, nie były obsługiwane przez transport publiczny. Dlatego też oprócz oczywiście wdrożenia produktu będzie przygotowana cała kampania promocyjna wskazująca, co można, można zyskać w transporcie, korzystając z transportu, jakie są korzyści dla mieszkańców, korzyści dla zdrowia, dla środowiska naturalnego. Dlatego też ten projekt jest rozłożony w czasie. Nie wdrażamy od razu wszystkiego, mamy świadomość pandemii, więc będziemy się starali również dopasowywać do tego, co, co przynosi nam życie. Ten rok, mamy nadzieję, że z końcem roku pandemia, że uda się zaszczepić mieszkańców, pandemia zniknie albo w znacznym stopniu zostanie ograniczona. Znikną przede wszystkim restrykcje, bo to, to co doskwiera obecnie, to restrykcje związane z brakiem możliwości przemieszczania się też mieszkańców, czy korzystania z atrakcji, o których Pan mówił, czy z teatrów, kin, ze szkół, same uczelnie, które pracują w, w trybie hybrydowym. Natomiast widzimy po, po strukturze podróży tych studentów jest stosunkowo mało, dużo mniej niż w normalnym okresie. Natomiast mamy nadzieję, że właśnie rok dwa tysiące dwudziesty drugi to będzie rok, w którym już powoli wracamy do, do normalnego funkcjonowania, firmy zaczną normalnie funkcjonować. Zdajemy sobie sprawę, że, że część firm, jak deklarowała, będzie pracowała w trybie hybrydowym, część osób pracuje dalej zdalnie. W związku z tym musimy zapewnić, aby ci, którzy dojeżdżają, mieli ten sprawny, sprawny transport. Na razie mamy ograniczenia, tak, trzydzieści procent ograniczenia w, w zajętości autobusów. Mamy kilkanaście linii, gdzie są dublowane dodatkowe pojazdy, więc też ta, to wdrożenie miało to na względzie, czyli tutaj dołożenie tych linii, szczególnie na tych głównych liniach, gdzie są największe potoki pasażerskie, dołożenie dodatkowych kursów, zwiększenie częstotliwości nie, w większości przypadków, to jest element, który również poprawi bezpieczeństwo. Mieszkańcy w tej chwili bardzo zwracają uwagę na to, aby właśnie autobusy nie były przepełnione. My cały czas monitorujemy sytuację, tam gdzie jest to możliwe i potrzebne, dokonujemy korekt, a metrolinie spowodują, że ten komfort przemieszczania się w dobie pandemii również będzie wyższy.
Z takich dokumentów, czy, czy, czy raczej z, z pierwotnych ustaleń, które opisywały ten projekt, wynikało, że jednym z elementów, na których warto się skoncentrować, jest no, taka proekologiczność tego rozwiązania. W którym miejscu można mówić o takim, o takim walorze tych metrolinii?
Po pierwsze, wszystkie pojazdy będą spełniały co najmniej euro, normę emisji spalin Euro sześć, więc to jest najwyższa norma, która obowiązuje w, w transporcie. Oczywiście my nie mówimy jeszcze o autobusach elektrycznych, które są bardziej jeszcze ekologiczne. Natomiast no, przede wszystkim, jeżeli zamienimy stu pasażerów, którzy podróżują samochodem, na stu pasażerów podróżujących w transporcie publicznym w jednym pojeździe, bo te metrolinie w większości będą obsługiwane przez pojazdy przegubowe duże, no to mamy efekt ekologiczny widoczny od razu. Tak? Zamiast stu pojazdów jest jeden, który dowiezie mieszkańców w docelowe miejsce. Więc to jest ten aspekt ekologiczny. Natomiast z drugiej strony dobrze wiemy, że w czasie pandemii ważne jest też, aby ludzie się przemieszczali, wykorzystując własne mięśnie, więc dojście do tych kilkuset metrów do przystanku, który, który zajmuje, to też jest ważny element związany z ruchliwością. W tej chwili mamy ograniczenia również w zakresie rekreacji, więc mieszkańcy szukają różnych form, a myślę, że takim elementem, który może być elementem codziennego życia bez dodatkowego większego wysiłku, to jest właśnie przejście do, do najbliższego przystanku. Jeżeli jest oddalony o kilkaset metrów, to jest właśnie taki bardzo dobre rozprostowanie poranne kości. No i potem w transporcie publicznym również nie musimy skupiać się na jaździe, jeździe i patrzeniem, co się dzieje wokół, tylko możemy sobie poczytać książkę, posłuchać muzyki, żeby się zrelaksować przed pracą, no i potem znowu przejść te kilkaset metrów do, do miejsca docelowego. Więc to jest również element szerszej, szerszej filozofii mobilności, czyli chcemy, metropolia cały czas pracuje nad tym, prowadzimy różnego rodzaju kampanie, badania związane z mobilnością, zachęcamy mieszkańców do tego, aby właśnie zmienili swoje nawyki mobilnościowe, ale tak jak powiedziałem, to jest długo, długoterminowy proces, on się nie zakończy na pewno w rok ani dwa, to czasami niektórzy eksperci mówią, że to są, muszą nastąpić zmiany pokoleniowe, to przywiązanie do właśnie wygody własnego samochodu pokazuje, jak to jest trudne, szczególnie tutaj w naszej, w naszej metropolii, bo wszystkie badania na to wskazują, że przywiązanie do pojazdów jest bardzo duże, dlatego też chcemy pokazać te korzyści, nie tylko związane ze środowiskiem, ale również z własnym zdrowiem, jeżeli chodzi o przemieszczanie się i, i zażywanie codziennego ruchu w, z wykorzystaniem również komunikacji publicznej.
Z takich własnych doświadczeń wiem, że ludzie najłatwiej odwiązują się od samochodu wtedy, kiedy komunikacja publiczna jest niezawodna w tym znaczeniu, że przychodząc na przystanek nie muszę wiedzieć, o której autobus jedzie. On po prostu na pewno przyjedzie i będzie to za chwilę. Jak daleko od takiego statusu jesteśmy w metropolii?
To wszystko zależy od tego, w którym rejonie metropolii jesteśmy. Musimy pamiętać, że skupiamy w sobie nie tylko duże miasta, które, gdzie ta komunikacja jest na wysokim poziomie, ale również mniejsze miejscowości, gdzie jest jedna czy dwie linie tylko, które kursują rzeczywiście co godzinę, co pół godziny. Tutaj trudno mówić o takim dużym komforcie dla tych mieszkańców. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na częstotliwości kursowania, czy to tramwajów, czy niektórych linii autobusowych, to ta częstotliwość jest co dziesięć, co piętnaście minut. Również same metrolinie w większości, tam gdzie są duże potoki pasażerskie, to jest właśnie ta częstotliwość w granicach dziesięciu minut. Jeżeli, po, jeżeli to, jeżeli chodzi o, o samą pewność, to również jest kwestia korków, kwestia ruchu, dlatego też staraliśmy się przeprowadzać te linie w takich miejscach, które powodują najmniej problemów, jeżeli chodzi o zatrzymywanie się. W tej chwili mamy wdrożony system I T S w Gliwicach. Wszystkie autobusy są podłączone do systemu i tam punktualność widzimy, że jest dużo lepsza niż w innych obszarach. Pracujemy nad tym, aby również miasta, które wdrażają I T S, za chwilę będzie wdrożony w Tychach, w Katowicach, w Chorzowie, aby wszystkie te, te miasta udostępniały I T S dla potrzeb komunikacji publicznej, tak aby ona właśnie była bardziej sprawna. Natomiast oczywiście...
I T S, czyli, jeśli pan zechce wyjaśnić?
Proszę?
I T S, czyli?
System sterowania ruchem, inteligentne sterowanie ruchem pojazdów. I dlatego też mówię o skrzyżowaniach i światłach, i priorytetach dla, dla pojazdów komunikacji publicznej. Tak jest właśnie w Gliwicach, gdzie wszystkie pojazdy P K M-u podłączone do systemu inteligentnego sterowania ruchem. W przypadku, kiedy są jakieś opóźnienia, dają priorytet i zielone światło dla autobusów, tak aby mogły sprawniej przejechać przez miasto.
Była taka obawa, pamiętam ją z jesieni ubiegłego roku, kiedy planowano ten, ten projekt, że może zabraknąć albo kierowców, albo, albo autobusów. Udało się ominąć, jak rozumiem, te mielizny.
Znaczy, udało się o tyle, że wykorzystaliśmy potencjał, który jest. Ze względu na obostrzenia też w pewnym momencie, w pewnych aspektach ograniczyliśmy, chociażby nie ma dzieci w szkołach, więc można było ograniczyć część kursów. P K M oczywiście też poczyniły przygotowania związane z, i z zakupem taboru, on się w tej chwili też dokonuje. P K M kupują tabor, szkolą kierowców, zostały wprowadzone rekrutacje w P K M-ach dodatkowe i mamy zapewnienie, że za kilka miesięcy będzie, będą nowi pracownicy, co to też jest efekt trochę pandemii, ponieważ mieszka-, ci pracownicy, którzy stracili pracę w innych branżach, chętnie się przebranżowują i takie pro-, projekty, które zatrudniają pracowników, P K M-y zatrudniają pracowników i jednocześnie ich płacą za ich szkolenie. Widać, że dużo chętniej w tej chwili mieszkańcy chcą skorzystać z tej, z tej oferty. Także na razie, mimo trudnej sytuacji na, na rynku pracy, udaje się zapewnić sprawne funkcjonowanie transportu i więcej kandydatów na kierowców się zgłasza do P K M.
Jak pan sądzi, kiedy będzie pan mógł ocenić, czy się, no, tak ją nazwijmy, M K sprawdziła?
No myślę, że jak wdrożymy całość, jeżeli się uda, a liczę to na pewno, że tak będzie do końca roku, to myślę, że po roku funkcjonowania możemy, możemy stwierdzić, czy to jest rozwiązanie już przydatne i, i mieszkańcy z tego skorzystali. Przykładem są linie, linie metropolitalne na lotnisko, gdzie praktycznie właśnie rok zajęło, zanim one zaczęły funkcjonować w takim pełnym zakresie i, i mieszkańcy widzieliśmy z miesiąca na miesiąc coraz większą liczbę pasażerów. No niestety pandemia spowodowała załamanie i w tej chwili ograniczaliśmy również pracę przewozową do lotniska, ale w tym najlepszym okresie kilkadziesiąt tysięcy pasażerów korzystało z tego rozwiązania, więc widać było, że z miesiąca na miesiąc ta oferta cieszy się coraz większą popularnością.
Od kwietnia startujemy. O czym zapewnia Grzegorz Kwitek, członek zarządu Górnośląsko-Zagłębiowskiego Związku Metropolitalnego. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.